Święty Łukasz maluje nam dzisiaj przepiękny obraz tego ofiarowania Jezusa w świątyni. Najpierw ramy tego obrazu. Maryja i Józef idą spełnić to, co wymagało prawo. I co kawałeczek słyszymy o tym, że przyszli, by według prawa mojżeszowego dokonać tego, co trzeba, przedstawić pierworodne dziecko Panu, zgodnie z przepisem prawa mojżeszowego. Mieli złożyć w ofierze parę synogarlic, gołębie, również zgodnie z przepisami. A na samym końcu słyszymy, że gdy wszystko wypełnili zgodnie z przepisem prawa, to jest ta rama, przepisy prawa. Moi drodzy, można żyć przepisami prawa, przykazaniami, ale to jest rama. Czy jest ważniejsza rama, czy obraz, który w tej ramie się znajduje? Sami sobie musimy odpowiedzieć, sami zobaczyć, czym żyjemy. Czasem chcemy, żeby to nasze życie było takie właśnie poukładane, zgodne ze wszystkim i to jest potrzebne. I to jest potrzebne. Ale może warto zobaczyć, że to jest rama obrazu. A co się dzieje w tej ramie? Co jest w tym obrazie? Ano tam jest życie. Tam jest dynamizm, tam jest pewna akcja. I warto tę akcję dzisiaj zobaczyć. Maria i Józef przynoszą Jezusa do świątyni. Teksty mówią, że wkracza oto król do swojej świątyni. Ale to nie jest taki król, który z berłem i z koroną przychodzi i poddani mu się kłaniają. To jest małe dziecko. To jest małe dziecko niesione na ramionach swojej matki. Taki jest nasz król. Właśnie taki. Jest przyniesiony. I tenże król, to małe dziecko Jezus Chrystus, ma być ofiarowane Bogu właśnie w świątyni. Skoro Chrystus, to i my. Nasze ofiarowanie. Czy ja mogę, czy ja chcę codziennie moje życie ofiarować Bogu, a równocześnie wiemy, że to życie Jezusa jest po to i On przyszedł na świat po to, żeby ofiarować się również nam. Nasze życie jest po to, by było ofiarowane. Kiedy jest tylko dla samego siebie, to, jak potem powie Jezus, jak ziarno pszenicy zostaje samo i obumiera, ale nie wydaje plonu, bo jest tylko samo dla siebie.
Życie jest po to, żeby je ofiarować. I z jednej strony ofiarować je Panu Bogu, a jeśli Panu Bogu, to również drugiemu człowiekowi. O tym jest też to dzisiejsze święto, ofiarowania Pańskiego. Życie, które chce być ofiarowane. I Maryja i Józef, Maryja, którą dzisiaj czcimy też, choć to święto pańskie jest, Jezusa Chrystusa, jako tradycyjnie nazywano Matką Bożą Gromniczną, dlatego te świece poświęciliśmy na początku Eucharystii. Ta Maryja właśnie niesie światło świata, swojego Syna Jezusa Chrystusa. Ale na swej drodze, zanim wypełnią to wszystko, co prawo mówiło, spotyka Symeona. Potem też Annę, ale najpierw jest Symeon. Jakby pojawia się tu nagle w tej scenie i dowiadujemy się paru rzeczy o nim. Że był sprawiedliwy, że był pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela i że Duch Święty spoczywał na nim. I jemu ten Duch Święty powiedział, że nie umrzesz, dopóki nie zobaczysz Mesjasza Pańskiego. Ale Żydzi, jak może pamiętamy, oczekiwali takiego Mesjasza, który przyjdzie i przegoni tych Rzymian i zaprowadzi Królestwo Izraela, takie jak król Dawid miał w pokoju. A tymczasem do świątyni przychodzi małe dziecko, niesione na rękach matki. Symeon jest prowadzony przez Ducha Świętego, bo on w tym małym dziecku rozpoznaje Mesjasza. I można powiedzieć, że zanim oni spełnią te przepisy prawa, zanim ta ramka się dopełni, to dzieje się scena w obrazie. Symeon z natchnienia ducha przychodzi wtedy do świątyni. I kiedy rodzice je wnoszą, żeby postąpić zgodnie z przepisem, on jakby staje im na drodze. I bierze w objęcia to dziecko i błogosławi Pana. Bierze je w objęcia. Jaka czuła, bliska scena. Pośród tego, co mają zrobić Maryja i Józef, zgodnie z przepisem prawa, dzieje się bardzo czuła scena. Symeon bierze to dziecko w objęcia, jakby przytula je i wypowiada swój kantyk, swoją modlitwę. Teraz, Panie, możesz mnie zabrać już z tej ziemi, bo ja zobaczyłem Mesjasza. Ty mi to pozwoliłeś. Teraz moje życie jest całe w Twoich rękach. Możesz zrobić z nim, co zechcesz, bo jest Twoim życiem. Tak sobie wyobrażam, że w tej modlitwie jest właśnie to też zawarte.
A równocześnie on wyraża radość, że oto jest ten, który jest obiecany całemu ludowi, nie tylko dla niego, dla całego ludu. To nie jest jego, byśmy powiedzieli, prywatny Mesjasz. Wziął w objęcia Jezusa, przytulił go i wysławia Boga, i błogosławi Boga. Jezus, który jest ofiarowywany Ojcu, a jest przyjęty przez Symeona. Można powiedzieć, ten Symeon w takiej widzialnej postaci, jakby go sam Bóg Ojciec przyjmował w tej świątyni. Jakby. Ale z jednej strony, czy ja przyjmę też Jezusa w taki sposób, a z drugiej strony, czy ja się Mu pozwolę przytulić, tak jak Symeon przytula małego Jezusa. Czy ja pozwolę, by Bóg okazał mi swoją czułość i bliskość i by mi powiedział: przyjmuję Twoje ofiarowanie, Ty jesteś mój. A potem, kiedy Jezus już będzie dorosły, to mi będzie powtarzał tylko jedno: pójdź za mną. A dzisiaj mi mówi, czy pozwolisz się przytulić? Czy pozwolisz na bliskość? Tak, trzeba spełniać przykazania. Ta rama jest potrzebna. Zgodnie z przepisami to wszystko trzeba robić. Ale świat byłby zimny, chłodny, gdyby życie tylko na tym polegało. I Symeon nie mówi łatwych słów Maryi. Twoją duszę miecz przeniknie. To nie jest taka cukierkowa scena, że Symeon się cieszy. On mówi też trudne słowa, ale takie jest życie. To jest ten obraz, który maluje Łukasz. Jest też prorokini Anna, która jest w świątyni. Te liczby, które tutaj się przy niej pojawiają, też są ciekawe. One mówią o jakiejś pełni. Można powiedzieć, to takie nieznaczące fakty, że siedem lat żyła z mężem. Liczba siedem, pamiętamy, dla Żydów w Biblii to jest liczba pełni, tak? Czyli spełniła, jakby z mężem się wypełniło wszystko. Została wdową, a potem resztę życia jest w świątyni. I ma osiemdziesiąt cztery lata. Minus siedem to jest siedemdziesiąt siedem. Dwie siódemki. Pełnia jest z Bogiem. Pełnia jest w świątyni. I ona również dostrzega w tym małym dziecku Mesjasza. I mówi o nim wszystkim, którzy tam byli, że oto jest pociecha Izraela. To jest wyzwolenie Izraela. Tu jest wolność w tym małym dziecku, którego być może wy wszyscy jeszcze nie rozpoznajecie. Spotkać Boga, przyjąć Jego ofiarowanie i Jemu się ofiarować.
Jezus jakby zostaje tu przyjęty, pobłogosławiony. I dowiadujemy się na samym końcu, że wrócili do Nazaretu, kiedy wszystko spełnili. Tu się wszystko spełniło w tym obrazie. I dziecię rosło, nabierało mocy, napełniało się mądrością i łaska Boża spoczywała na nim. To dziecię w taki sposób dorasta, a my czy też rośniemy, bo my dalej rośniemy, już nie fizycznie, ale nasz duch w bliskości z Bogiem, w czułości z Nim, w relacji z Nim rośnie. Nabiera mocy. Czy ja nabieram mocy? Czy napełniam się mądrością, która jest czymś innym niż inteligencja, czymś innym niż wiedza? I czy doświadczam łaski Bożej, która spoczywa na mnie w każdej chwili mojego życia? Niech to spotkanie dzisiaj Jezusa ze swoim Ojcem w świątyni, Jezusa z Symeonem, z Anną i z każdą, z każdym z nas przyniesie nam głęboką radość. Przyniesie nam doświadczenie głębokiej bliskości, czułości z Bogiem w Jego świetle. Abyśmy napełnieni tą mocą i tą łaską szli w naszą codzienność i wzrastali w mocy, w mądrości i w tej Bożej łasce.